W dzisiejszym Akademickim Kwadransie Przedsiębiorczości goszczę panie z Santander Universidades, pani Paulina Molenda i pani Izabela Litera. Dzień dobry.
Witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Santander Universidades jest pewną inicjatywą, która powstała z pomysłu jednego z przewodniczących Banku Santander. I chciałabym, żeby panie nam opowiedziały o samej historii, idea, czym jest i samej idei Santander Universidades oraz o tym, od kiedy panie funkcjonują na, w progach naszej uczelni.
Mhm. E, Samo Santander Universidades jest to jeden z takich kluczowych projektów społecznego zaangażowania Santander Bank Polska i całej grupy Santander. E, Jeżeli chodzi o rok powstania, to był dokładnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok i głównym pomysłodawcą, e, całej inicjatywy i projektu był ówczesny prezes Banco Santander, był to Emilio Botin. E, Pomysł i idea zrodziła się, em, w celu s-, tak naprawdę wspierania środowiska akademickiego. Później trochę więcej o tym powiemy, natomiast jako placówka, e, na Uniwersytecie, e, Marii Curie Skłodowskiej, e, formalnie jesteśmy od dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące osiemnastego roku.
Mhm. I, I co należy do waszych zadań? Bo to jest, jak rozmawiałyśmy wcześniej, umawiając się na, na rozmowę, to jesteście takim specyficznym bankiem, bo to jest bank relacji.
Mhm.
Bardzo mnie to zainteresowała ta, ta, ta nazwa i to pojęcie.
Mhm. E, Często się zdarza, że przychodzą do nas klienci, studenci, e, z racji tego, że jesteśmy w bibliotece, więc przy okazji wypożyczając książki i zaglądają do nas z ciekawością. E, Często pytają się, czy mogą wpłacić pieniądze, rozmienić pieniądze i zawsze widać taką minę, e, zaskoczoną, jak mówimy, że no niestety jesteśmy bankiem, ale nie można u nas wpłacić i wypłacić pieniędzy. Ponieważ my jesteśmy placówką relacyjną, e, gdzie naszym zadaniem jest bycie blisko studentów, razem ze studentami, e, i, i jesteśmy wśród tego środowiska akademickiego.
Mhm.
E, n-, mamy wiele takich inicjatyw, które realizujemy wraz, e, e, ze studentami, z kołami naukowymi.
Mhm. A jakie to są konkretne działania? Czyli jakby jeżeli już wiemy, że studenci nie mogą wpłacić, wypłacić, ani rozmienić u was pieniędzy, no to co mogą zrobić?
Mhm. Mhm.
Jakby czego się dowiedzieć albo z czego skorzystać?
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim jestem pro, jesteśmy programem, który skupiony jest na tym, żeby wspierać organizacje studenckie i właśnie z nimi współpracować w celu realizacji ich przedsięwzięć, tak? Czy to jakiejś konferencji, czy też innego wydarzenia akademickiego. I swoją współpracę tak naprawdę z tym środowiskiem zaczęłyśmy od współpracy z analogowym graniem, ponieważ kiedy powstała placówka Santander Universidades w Bibliotece Głównej, razem z Pauliną chciałyśmy zorganizować wydarzenie, które przyciągnie studentów do nas, po to, żeby mogli nas poznać, zapoznać się, zauważyć to, że my dla nich tam powstaliśmy.
Mm, I myślałyśmy dużo o właśnie grach planszowych, które swego rodzaju teraz przeżywają renesans, tak? E, przypomniało nam się, że jest analogowe granie, które funkcjonuje już od dwa tysiące czternastego roku i właśnie to, był, to była pierwsza organizacja, z którą zaczęłyśmy współpracę. W związku z tym, że w Chatce Żaka, gdzie odbywało się od dwa tysiące czternastego roku to analogowe granie, e, trwa remont i zmniejszyła się tak jakby przestrzeń dla nich, my wykorzystując to, że jesteśmy w Bibliotece Głównej, e, postanowiłyśmy sprowadzić ich do nas, tak aby co dwa tygodnie cyklicznie mogli organizować swoje wydarzenie. To jest Stowarzyszenie Neverlight i, e, Koło Naukowe z Wydziału Matematyki, Fizyki i Informatyki. I oni właśnie cyklicznie co dwa tygodnie w czytelni w Bibliotece Głównej spotykają się po to, żeby razem pograć. E, tak jak oni sami określają to wydarzenie, jest to godzina dla wyobraźni, tak naprawdę dla osób, które grają.
Mhm.
E, poza nimi, e, w-, też weszłyśmy we współpracę z kandydatami do ZUS-u, czyli Zarządu Uczelnianego Samorządu Studentów, e, którzy wymyślili bardzo ciek-, ciekawy pomysł, który naprawdę nas, e, mocno zainteresował, a mianowicie Legendy U M C S. E, je-, była to inicjatywa o charakterze gry miejskiej, e, gdzie uczestnicy, którzy byli, e, s-, lice-, którzy są licealistami jednego z lubelskich, e, liceów, mieli za zadanie rozwiązać zagadkę, natomiast poszczególne elementy tej zagadki, e, rozsiane były na różnych, e, mie-, w różnych miejscach na kampusie U M C S, czy to na wydziałach, czy to w cha-, w Chatce Żaka, czy nawet w Bibliotece Głównej. Dzięki temu po pierwsze, e, ci kandydaci świetnie tak naprawdę rozpromowali tą kreatywność, która drzemie w studentach U M C S-u. Po drugie, dali możliwość zapoznania się z wieloma elementami naszej uczelni właśnie tym licealistom, a po trzecie zorganizowali świetną, e, inicjatywę, która te wszystkie osoby, em, połączyła w kreatywnym, twórczym działaniu. E, później razem z samorządem z Wydziału, e, Filo-, Filozofii i Socjologii, e, stworzyliśmy, bra-, wzięliśmy udział tak naprawdę w Dniu Kreatywności. E, było to wydarzenie okołoświąteczne, więc poza tym, że oczywiście studenci pakowali prezenty, wykonywali ozdoby, które później część z nich razem zamieściłyśmy na choince, e, w Bibliotece Głównej U M C S-u. E, również obejmowały one warsztaty takie merytoryczne i praktyczne o kreatywności, ponieważ, e, kreatywność społeczna to jest jeden z kierunków i ci studenci w naprawdę w bardzo ciekawy, inspirujący sposób mówili o tym, czym jest ta kreatywność, jak możemy jej używać, e, i jak tak naprawdę posługiwać się nią w codziennym życiu. E, następnie z-, w porozumieniu i za pośrednictwem Wydziału Nauk o Ziemi, e, wzięłyśmy udział, zostałyśmy partnerem, może w ten sposób, czterdziestej piątej Olimpiady Geograficznej, e, ponieważ jesteśmy oczywiście po to, żeby wspierać społeczność akademicką, natomiast chcemy też skupić się na tych przyszłych słuchaczach U M C S-u, po to, żeby, e, ci licealiści, czy po prostu przyszli studenci wiedzieli, że na U M C S jest placówka, która jest dla nich, która chce im pomóc i wspierać ich inicjatywy. Więc e, tak, na, na, tak samo jak dziś w dnia, na dniach otwartych U M C S-u, um, bardzo cieszyłyśmy się, że mogłyśmy przekazać taką informację, że tak, U M C S jest jedną z tych uczelni, gdzie jest Santander Universidades, czyli miejsce stworzone właśnie dla was, studenci. Następnie zaangażowaliśmy się również we współpracę z E S N, czyli Erasmus Student Network, organizacją, która zajmuje się zagranicznymi studentami i razem z nimi zorganizowaliśmy finał konkursu fotograficznego, który był zorganizowany na zakończenie tego semestru zimowego właśnie dla naszych gości z zagranicy. I ostatnim wydarzeniem, właśnie teraz wiosennym, w które się zaangażowałyśmy, to było otwarcie się na współpracę z innymi uczelniami poza U M C S-em i na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim zaangażowałyśmy się w organizację pierwszej konferencji naukowej psychologii sportu. To było też bardzo duże wydarzenie, pierwsza taka konferencja na Lubelszczyźnie, która była ogólnopolska.
Mhm. Ale te wydarzenia, o których pani mówi, one mają bardzo różny charakter, bo z jednej strony mamy konferencje, tak, a z drugiej strony mamy mm, takie projekty, które bardzo aktywnie, czyli coś, czymś studenci muszą się e, wykazać. Ale czy oprócz takich akcji, gdzie, tak jak rozumiem, mogą wziąć wszyscy udział, tak? Czy są to akcje, które są, um, które mają miejsce, czy, czy dzieją się na jakimś konkretnym wydziale, tak jak mówiła pani na przykład o um, geografii, um, to jakby na czym to wasze wsparcie jeszcze jakby dodatkowo polega? No bo mamy tą organizację imprez, ale jakby co jeszcze?
Hmm? To może ja powiem, bo tutaj Iza e, bardzo dokładnie opisała te wydarzenia, które my organizowałyśmy stricte już jako placówkę Santander Universidades zlokalizowana na e, U M C S-ie w bibliotece.
Mhm. I to są te wszystkie wydarzenia, które wydarzyły się, od, znaczy miały miejsce od tego dwudziestego szóstego listopada, tak?
Dokładnie tak. Od dwudziestego szóstego listopada do dzisiaj, tak naprawdę do dwudziestego drugiego marca, kiedy brałyśmy też e, czynny udział w Dniach Otwartych U M C S-u.
Mhm.
Natomiast same korzyści dla uczelni i nie tylko tutaj, e, ale wszędzie tam, gdzie mamy zlokalizowanych jedenaście placówek w Polsce, e, czy wszystkie uczelnie, z którymi współpracujemy na całym świecie, bo to jest tysiąc dwieście uczelni zlokalizowanych w osiemnastu krajach na całym świecie. To jakie są korzyści właśnie poza takim wsparciem, którego my udzielamy, czy finansowego, czy w postaci gadżetów, czy to jest często wsparcie merytoryczne, ponieważ możemy w zależności od tematyki, od konferencji, od warsztatu zorganizować prelegentów, którzy nie są tylko i wyłącznie pracownikami banku, ale tak jak na przykład w grudniu mieliśmy organizowaną konferencję Digital Day, która promowała nowoczesne technologie, współpracowaliśmy tam ściśle z Googlem i prelegenta mieliśmy z Google'a.
Mhm.
E, Poza właśnie takim wsparciem mamy wspar- wsparcie kultury przedsiębiorczości i innowacyjności w środowisku akademickim, ponieważ naszym zadaniem też jest rozpowszechnianie tych nowych technologii, możliwości e, korzystania z e, cyfrowych płatności, pokazywanie studentom tego, co się dzieje tak naprawdę w świecie finansów. Więc za- zapraszamy do nas, zawsze można przyjść, porozmawiać chociażby o e, takich funkcjonalnościach jak Apple Pay, Google Pay, e, Bliku.
I to niekoniecznie musi być jakaś zorganizowana grupa, czyli, ale indywidualnie również można przyjść i, i, i z wami o, o tych kwestiach porozmawiać.
Dokładnie, jak najbardziej.
Dokładnie.
Ponadto jeszcze taką korzyścią dla uczelni jest umiędzynarodowianie tej edukacji e, za pomocą stypendiów i staży, z których mogą korzystać studenci. Na przykład ostatnio e, była możliwość skorzystania ze stażu w Yale i w Georgetown, e, właściwie możliwość aplikowania, ponieważ staże będą się odbywały w wakacje.
Na wakacjach jest to, e, jeżeli chodzi o Georgetown, to koniec czerwca i praktycznie do końca lipca.
Mhm.
Natomiast w Yale zaczyna się to w połowie lipca i trwa e, pięć tygodni. Mm, Także studenci naprawdę mogą przeżyć lato życia, tak? I to jest bardzo fajna możliwość dla nich. Przede wszystkim skorzystanie e, z takiej możliwości, która, która, którą tworzy wewnę- zewnętrzny podmiot, tak? Więc warto też zapoznać się, e, właśnie przyjść do nas i zapytać, jak możemy pomóc studentom, studentom rozwijać skrzydła.
No właśnie, no to jak możecie pomóc? Bo tak, rozumiem, że u was mogą zdobyć informacje chociażby o, o tych stypendiach, tak?
Mhm. Mhm.
Czy pomagacie w aplikowaniu na przykład? Bo, bo to się, podejrzewam, aplikuje on, online, tak? Że są pewne strony.
Aplikuje się online jak najbardziej. Jest taka możliwość, wystarczy przyjść do nas, wskażemy stronę, pomożemy też, ponieważ do tej pory aplikacja, jeżeli chodzi o te staże zagraniczne, była w języku angielskim, z tym, że jednym z warunków właśnie skorzystania z takiego stażu jest biegła znajomość angielskiego.
Mhm.
Natomiast jak możemy jeszcze...
A czy, przepraszam, a czy na przykład jakieś wsparcie finansowe?
Mhm.
Bo ja rozumiem, że taki staż to wiąże się z określonymi kosztami dla takiego studenta.
Mhm.
Czy na przykład Bank Santander udziela jakiegoś takiego wsparcia osobom, które decydują się na wyjazd?
Mhm. On jest w pełni finansowany przez bank, czyli zarówno udział w stażu i te kilka tygodni, które student jest właśnie w Stanach Zjednoczonych, czy same koszty związane z podróżą, pomoc w zdobyciu wizy, to są już tak na dobrą sprawę koszty po stronie banku.
Aha.
Więc taki student, który tylko chce rozwijać, tak jak Iza wcześniej powiedziała, swoje skrzydła, wystarczy, że przyjdzie do nas.
Czy to są ym, staże skierowane do studentów konkretnych kierunków, czy to nie ma znaczenia?
To na ten moment nie ma znaczenia, wystarczy, że spełni się konkretne warunki, które są przewidziane, bo to wszystko zależy od tego, jaki jest staż. Czasami wystarczy napisać esej w konkretnej tematyce, która jest wskazana, natomiast nie jest to ograniczone, że mają to być stricte kierunki finansowe.
To, co my jeszcze w ramach takiego rozwoju, poza właśnie informacjami, które mogą pozyskać studenci i pomocą w aplikowaniu właśnie na takie staże i stara-, starając się o takie stypendia, to w maju będziemy organizować trzy warsztaty.
Mhm.
Te warsztaty będą organizowane na U M C S-ie i wykorzystamy do tego, tak kolokwialnie mówiąc, wykorzystamy trenerów bankowych. Mamy świetnych, doświadczonych trenerów, którzy przeprowadzą takie warsztaty w trzech tematach. Bądź panem swojego czasu, czyli zarządzanie sobą w czasie. I to nie jest tak, że my z Izą siadłyśmy i wymyśliłyśmy te tematy, tylko wcześniej została wysłana ankieta do ponad tysiąca studentów U M C S-u, jakie tematy byłyby dla nich najciekawsze, najbardziej interesujące, z czego mieliby największą korzyść.
Czyli, czyli jest to odpowiedź na konkretne potrzeby.
Dokładnie.
Dokładnie tak. Odpowiedź na konkretne potrzeby. Druga, e, drugi temat, który cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem, to jest mina czy maska. E, I to jest e, już stricte związane z autoprezentacją i wystąpieniami e, publicznymi. I trzeci temat, który postanowiłyśmy zorganizować tak dodatkowo, e, to jest trening kreatywności. Trochę w nawiązaniu do tego wydarzenia, które było w grudniu, na, tak, i w które się zaangażowałyśmy, to żeby pobudzać tą kreatywność, widzenie obrazami, postanowiłyśmy zrobić właśnie dokładnie to szkolenie.
I w które już się zaangażowałyśmy, tak, wcześniej.
Ono będzie się odbywało dwudziestego ósmego maja. Informacje na temat konkretnych dat też będzie można pozyskać, czy u nas w placówce, czy będą wysyłane też mailowo za pośrednictwem zaprzyjaźnionych nau- nauczycieli akademickich.
Mhm. Mhm. Ym, także czekajmy na informacje, które będą się e, pojawiać, ale chciałabym już ostatnia rzecz, bo nam się e, czas kończy, mm, o jeszcze jedną kwestię tutaj e, zaznaczyć, mianowicie o zatrudnianie absolwentów, bo, bo znalazła się taka informacja w priorytetach strategicznych, ale absolwentów i studentów, dlatego że pani Iza, która tutaj <laughs> z nami jest, jest studentką
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, jestem studentką czwar- czwartego roku finansów i rachunkowości na Wydziale Ekonomicznym U M C S.
naszego uniwersytetu i pracuje pani.
I dokładnie, jestem rów- równocześnie pracownikiem placówki Santander Universidades. E, Ja od początku tak naprawdę tego, jak zaczęłam studiować, e, zaczęłam też pracować, ponieważ tutaj do Lublina przyjechałam sama, nikogo nie znałam. No i jakieś, jakoś te znajomości musiałam zawrzeć. E, Tutaj trafiłam, ponieważ zachęciło i zainteresowało mnie ogłoszenie, które ja znalazłam na jednym z portali związanych z, z rekrutacją. E, A najbardziej chyba słowo digitalizacja, tak? Co się pod tym kryje? Czy to e, jest faktycznie em, rozwijanie się w tym kierunku? I tak, trafiłam do e, firmy, która przede wszystkim stawia na to, e, aby studentów połączyć z tym światem tak naprawdę informatycznym i tym wszystkim, jak rozwija się bankowość w każdym aspekcie, czy to biometrii, czy consumer journey, e, czy innych aspektów związanych właśnie z digitalizacją. Tak, żeby zobaczyli, że bank to nie jest nudne miejsce, gdzie siedzimy tylko w białych koszulkach.
Ale myślę, że ten pani przykład Pani osoby jest dokładnym takim, jakby jest takim dowodem na to, że bank Santander Universidades jest takim bankiem relacyjnym i, i, i bardzo tutaj mocno ukierunkowanym na to, żeby współpracować dla studentów i ze studentami.
Mhm. Tak. Ze studentami.
Bardzo dziękuję paniom za rozmowę.
My również bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.